Witam bardzo serdecznie w Tomb Raider Underworld, ludziska. Idźmy dalej ten statek. Jak to w każdym Tomb Raiderze trzeba coś rozpieprzyć. Nie bylibyśmy sobą. Oczywiście. Ale oczywiście też zapomniałam yy, wybrać broń. Jak to ja zawsze. No dobra. Bierzmy to i wymieńmy broń. Dobra. Jest dobrze. No to idźmy dalej ten statek. Trzeba tutaj wszystkich pobijać. Panie, gin pan! Bardzo szybko. Teraz idźmy na górę. Mam nadzieję, ludziska, że nie słychać tych śmiechów, chichów, pisków, bo w pokoju u rodziców bawią się dzieci, a ja na to nic nie mogę poradzić. Niestety, bo gdybym mogła, to bym poradziła, bo ci, co mnie znają, <clears throat> wiedzą, że ja dzieci nie lubię. Zdjęcie! Daj! Aha, ten tam stoi. Ja zaraz im wpierdolę, naprawdę im wpierdolę. Dobra, schowajmy się. A, tutaj jeden jest. Ech, tutaj do tego samolota przejdźmy. Um, lepiej o apteczkę.
No gin. No i ładnie jest. Bierzemy apteczkę. I co my tutaj mamy poza apteczką? No dobra, nic. Tylko tak sobie przebiegliśmy. No to idźmy na dół. To tym bardziej, że ja ludziska naprawdę nie pamiętam, gdzie ja mam iść. I naprawdę się wścieknę, jak te piski będzie słychać na nagraniu. Aj, gdzie wy? Co ty z buta chcesz? No gin. No nie, więcej was matka mieć nie mogła. No dobra. Bierzmy apteczkę. No i idźmy dalej. Cholera jasna, jeszcze lagi mi się tworzą. A wy co tutaj chcieli? Panowie. No dobra. Ja pierdzielę. Naprawdę się wścieknę. Ale co tam? Tak, strzel, idioto. No, a drzwi się zamknęły radośnie. No to zwijamy się stąd. Jak każdy myślący przedstawiciel naszego gatunku.
Damn, it's too small. Only Lara can use it now. Until I kill her. Even that won't unbind the artifact. We're taking their monitor. Damn it! We'll pick this up again later. I'm very pleased to see you again, Lara. This specimen jar offers little in the way of amusement, so I've grown fond of watching Amanda suffer the effects of sharing your interests.
Jacqueline Natla, you just don't know when to die.
A trait we have in common.
It was you who told Amanda about Avalon.
Our time is short, so choose your questions carefully.
What do you know about my mother?
The dais you and she found in Nepal, it's part of a travel network, so to speak. It took your mother to Avalon.
My father thought Avalon was below, but that's Niflheim. What's the Norse connection?
Ah, Richard found the wrong Norse underworld. Your mother didn't go to Niflheim. She went to Helheim.
Where is it?
I will tell you where it is, one day. But when that day comes, you'll need Thor's hammer to get inside. Perhaps you'll have better luck finding it than your father did.
What do you mean?
Your answer is on the west coast of Thailand. Seventh parallel.
No i zabrali skrzydlatą gościówę. A niech mnie. Miała skrzydła. A niech mnie, kurde blade. Trochę na wzór e, Raziela. Jezu, w którą to stronę? Ja pierdzielę. Aha. Dobra. Tak. Dobra, zaczekajmy, aż to się wyrówna wszystko. No i teraz możemy biec. No tak, tak jak y, ta skałka była w poprzednim etapie. Jezu, wszystko leci. Bardzo fajnie to wymyślili. Tak, oberwij jeszcze w łeb. Gdzie ty kurwa skaczesz? No właśnie na to kurde. Dobra. Soul Reavera ludziska wznowię pierwszego, bo być może będę miała wolne, to będę miała dużo czasu. Aha. Dobra.
Tak, wpadnij mi jeszcze. No i wychodzimy stąd. Jasne, żeby to znalazła. Ale to tylko gra. Nie ma szans, nie znalazłaby tego w wodzie. A poza tym to, że strzelała w tą Amandę, to mi się wydaje, że ona nie chciała jej trafić. Bo gdyby chciała, to by trafiła. Ale wszyscy znamy uprzednią część, bodajże legendę. I tam właśnie jest dużo o Amandzie. I właśnie z legendy ona się zmieniła. Co my tutaj mamy? Spodenki albo shorty. Hmm. Spodnie. Już się za dużo nagapiłam na jej strój. Wy chyba też. Um, tam będą zwierzęta, to usypiający. No i ogólnie myślę, że szybko.
None of the ruins are visible from down here. And if Father did explore this site, I see no sign of it yet.
I still don't see how Thailand is connected to Vikings, or ruins under the Meta Hell, even Avalon for that matter.
Helheim, Zip. Various myths use different names, but they all apply to the same remnants of the ancient world.
One of those remnants is still alive. I would hate to be Amanda if Natla ever gets free.
I would hate to be any of us.
Chciałam powiedzieć, że szybko skończę tego Tomb Raidera, ale że takie ładne widoki i ich rozmowa, to nie chciałam przerywać. No dobra, to ja tutaj zakończę na tych wspaniałych widokach i widzimy się w następnym Zagrajmy. No to jeśli straciliście czas na obejrzenie tego marnego let's playa, to bardzo wam dziękuję. To miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru i cześć!